Dobrego dnia.
Miłego dnia życzę.
Psia krew! Dlaczego ludzie nie dadzą mi chwili spokoju? O, chyba nie jesteś stąd, nieprawdaż? Jestem alchemik Alkor. Zajmuję się przyrządzaniem eliksirów i mikstur, więc mogę ci czasem coś sprzedać, jeśli będą ci naprawdę potrzebne. Ale nie przychodź tu zbyt często. Nie lubię, kiedy mi się przeszkadza w pracy.
A, wygląda na jadeit. Może jest coś wart. Jeszcze w Lut Gholein Meshif opowiadał mi o swoim zamiłowaniu do jadeitowych figurek. Ze swoich wypraw kupieckich przywiózł całą kolekcję takich posążków. Pokazałbym mu twoją statuetkę. Nigdy nie zapominaj, że twoim ostatecznym celem w Kurast jest zniszczenie Mefista. Starożytni Horadrimowie uwięzili Pana Nienawiści w wieży strażniczej, która znajduje się w murach miasta świątyń Travincal. Zapamiętaj to dobrze. Jedynym sposobem na wejście do więzienia Mefista jest zniszczenie artefaktu znanego pod nazwą Kuli Zniewolenia. Mefisto używał tego artefaktu do kontrolowania kapłanów Zakarum oraz ich wiernych. Kulę można zniszczyć jedynie za pomocą prastarego korbacza zawierającego ducha jedynego sprawiedliwego kapłana. Wkrótce po uwięzieniu Mefisto zdeprawował kapłanów Zakarum. Wszyscy przeszli na stronę ciemności. Wszyscy za wyjątkiem Khalima, Quehegana Wysokiej Rady.
Mefisto polecił pozostałym kapłanom z Rady, by zabili Khalima, rozczłonkowali go, a następnie rozrzucili jego resztki po całym królestwie. Kapłan Sankekur zastąpił Khalima jako Quehegana, a w końcu stał się uosobieniem Mefista w świecie śmiertelników. Zdeprawowana Wysoka Rada stworzyła kulę, aby móc kontrolować poczynania wiernych Zakarum oraz ukryć przed śmiertelnikami kryjówkę swego pana. Twoim zadaniem jest zebranie rozrzuconych reliktów Khalima, jego serca, mózgu oraz oka. Następnie za pomocą kostki Horadrimów połącz korbacz Khalima z reliktami. Kiedy tego dokonasz, musisz z pomocą woli Khalima zniszczyć kulę zniewolenia. To otworzy przejście do wyklętego sanktuarium Mefista.
Tak?
Chwała ci. Ta jadeitowa figurka uzupełni mą kolekcję. Masz. Od lat jestem posiadaczem tej statuetki ptaka, ale uważam, że to uczciwa zamiana.
Słyszałem legendy o mędrcu imieniem Ku-Lech, który prowadził badania nad tajemnicą życia po śmierci. Jeśli sobie dobrze przypominam, to jego prochy zostały złożone w złotym posążku. Dziwna była to opowieść.
Witaj. A, to złoty ptak Kuilecha. Przyjmijmy podziękowania. Zajmij się czymś, a ja w tym czasie zbadam popioły z wnętrza figurki. Potem możesz wrócić i zobaczyć, co dla ciebie przygotuję. Przyrządziłem dla ciebie miksturę z prochów Kuilecha.